Koszula do dżungli, ile nagram traków, zanim będę dobry chujwi. Rapem się trudni ten biały chłopak z porem. Jestem chamskim trolem, w kieszeni mam parę monet. Nie pasuje do was coś jak koszula do dżungli. Ile nagram traków, zanim będę dobry chujwi. Rapem się trudni ten biały chłopak z porem. Jestem chamskim trolem, w kieszeni mam parę monet. Jak Oskar mam problem, bo mijam się z bitem. Brakuje mi chyba skilla, a wam paru liter. B A J D O to zło, nagrywam, bo mam FOMO. Klip w kajaku robię, ty w ręce pała jak zomo. Poszedłem na masaż, tajka zwaliła mi konia albo taj, sam już nie wiem, płeć jest niewiadoma. Kiedyś po alko dwa dni w łóżku konał. Dzisiaj czwarty rok bez brona, pół roku bez joya. Zaliczam marzenia, jakby to były sidequesty. Zbieram sobie expa cipko, jestem w tym najlepszy. Powiedz, kto ma ten styl, to ten co jarał pierwszy. Dragiem otworzyłem trzecie oko, jestem Tenshin. Mam ziomka jak Tenshin, cię otcu niebezpieczny. Mam ziomka modela, mam ziomka co będzie wieczny. Mam ziomka rapera i sportowca się nie pieprzy. Ciągle robi swoje i ma ziomka co się cieszy. Miałem paru ziomków co chcieli niepowodzeń. Słowo klucz to miałem, bo dziś na mnie po drodze. Zatruwają korzeń, sami mają zwiędłe liście. U mnie po staremu, czytaj zajebiście. Tyle kilometrów od domu wciąż widzę przed oczami rzeczy, których ciągle się wstydzę. Młodszy BAJDØ by się pytał, co to za osoba. Dwie osobowości, mordo, soplica i robak.
I chuj będzie takie.